Do środka wchodzimy, wchodzimy.
Countdown initiated. Stand by for takeoff. Reinforcement budget depleted. Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
Czyje tam nogi wystawały ze statku?
Co? Jak to się... Ała.
Bierzesz na plecy?
No.
Dobiegasz na miejsce, strzałką w dół aktywujesz, a potem musisz wyrzucić plecak i uciekać, nie?
Dobra, się rzuca plecak.
Przytrzymujesz strzałkę w dół i wybierasz.
Dobra. Okej.
No właśnie, okej, dobrze. Uciekacie?
Nie zdążę chyba. O. Kurwa. Za, za długo szukałem, kurwa, ściągnięcia plecaka, nie?
Aha, ojej, z prawej strony. O, teraz to się zebrali.
Dobra, kaskada, wracamy do... Nice, kibryciki.
Dobra, Mika, chodź tutaj. Idź za, za moim głosem.
No, powiem ci, że no dalej...
Cały głos.
No słyszę i to dobrze.
Nie na lewo.
Ale kurwa z każdej strony.
Jestem wszędzie.
Tylko nie umiem. O kur...
No, to dobrze, akurat źle się byłem u ciebie.
Ja! Postępującą, spokojnie. Mieci tu coś ci rzucam dla ciebie.
Co, co mi rzucasz?
Coś ci pokażę zaraz, wiesz?
Coś mi pokażesz? Duży?
Weź se plecak zamiast tego. Ten plecak weź zamiast tego.
O! Przenośna bomba.
Weź se plecak.
I się idź wysadź, rób kamikadze.
I naciśnij strzałkę w dół teraz.
Nie, nie, bo to kurwa...
Naciśnij strzałkę w dół. Naciśnij strzałkę w dół.
A ty jesteś pizda.
Żegnamy cię, mnie.
Chciałbyś. Zobacz, co robię.
A, <laughs> myślałem.
Ja zapomniałem, że można uruchomić na plecach.
Dobrze, że ten kurwa plecak mój był jeszcze obok, nie? Bo na pewno, bo nie umiem zrzucić, nie?
No, zabrałeś go.
Nie umiem zrzucić, czekaj, jak to zrzucę.
A to przytrzymujesz strzałkę w dół. Przytrzymujesz strzałkę w dół i wybierasz, otwierać się menu.
Aha, dobra, jest, no dobra, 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 dobra.
Ale zawisł w powietrzu. Kukła jakaś. Skrzpociona lalka.
<laughs> Jestem w drugą stronę odwrócony i widzę nie.
Idę, idę, idę. O fuck, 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 ja umieram, ja umieram, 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 umieram.
Morsem gadasz, jak się denerwujesz.
You may proceed to extraction when ready.
Okay, let's go to destruction then.